Dobra, no to możemy zaczynać w sumie. Idziemy, wpuszczamy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Coś jest na jedenastą.
Magazyn działa od dwa tysiące dziewiętnastego roku i na początku głównie klientkami, klientami były osoby przede wszystkim z Afganistanu, z Czeczenii. W tej chwili najwięcej oczywiście osób jest z Ukrainy, aczkolwiek przyjmujemy absolutnie wszystkich imigrantów, wszystkich uchodźców. Po prostu jak ktoś, ktoś jest zarejestrowany u nas, to może przyjść i te zakupy zrobić.
Przepraszam, jestem wpersze tutaj, to jakie zasady?
Wszystko to, co jest, pani bierze.
Tak.
A odzież jest na wagę, a reszta rzeczy jest wyceniona.
Mhm.
Zazwyczaj jest cena. Tam w drzwiach koleżanka podaje chemię, a na drzwiach jest lista chemii.
Pomysł na magazyn jest taki, żeby dać osobom, które są tutaj w Polsce, taką namiastkę normalności. To znaczy, żeby mogli przychodzić do magazynu i robić zakupy, tak jak w normalnym sklepie. Tyle tylko, że zamiast pieniędzy płacą punktami.
Magazyn to po rosyjsku jest sklep. Mam daną ilość pieniędzy, czyli punktów i za to mogę kupić to, czego potrzebuję. Od czasu inwazji Rosji na Ukrainę.
To powstało bardzo dużo takich ośrodków pomocowych, ludzie bardzo chętnie dawali rzeczy i powstało dużo miejsc, gdzie można było taką pomoc uzyskać. Natomiast one się pomału, pomału, pomału zamykały. I tak naprawdę jesteśmy no, jednym z nielicznych takich w tej chwili w Polsce miejsc, które nadal działa, które nadal mogą osoby odwiedzać i tę pomoc otrzymywać. Całe nasze wsparcie się opiera na dwóch najważniejszych filarach, że tak powiem: kosmetyki i chemia gospodarcza i nowa bielizna i nowe skarpetki. Oprócz tego są rzeczy używane. Są to przede wszystkim ubrania, ale też buty, sprzęty kuchenne, gospodarstwa domowego. Przy czym rzeczywiście te rzeczy na przykład gospodarstwa domowego się cieszą ogromnym zainteresowaniem i zawsze mamy za mało tych rzeczy, które, które możemy dać. Talerze, kubki, garnki, czajniki elektryczne i zwykłe i całe mnóstwo rzeczy tego typu.
Pościel, poduszki, kołdry. Jest spore zapotrzebowanie na zabawki. To jest może zaskakujące, ale zabawki, które są w dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie, czyste, puzzle, które są kompletne, gry, w których nie brakuje elementów. Nie ma ich dużo tak naprawdę.
Jakich darowizn nie chcemy? Nie chcemy na pewno rzeczy takich, których sami nie chcielibyśmy dostać. Czyli nie chcielibyśmy dostać znoszonych, podartych, spranych ubrań.
Obtłuczone talerze, potłuczone filiżanki, pościel, która była używana i po prostu zdjęta i wrzucona. No to nie.
Nie chcielibyśmy dostać popsutego sprzętu A G D, na przykład czajnika, który fajnie wygląda, ale tak naprawdę już nie działa i nie jest do naprawienia.
Bardzo apelujemy zawsze do naszych darczyńców i darczyń, żeby się zastanowili nad tym, czy to są rzeczy, które sami by używali, będąc w takiej sytuacji, w jakiej są nasi klienci i klientki.
Magazyn działa nieprzerwanie, będzie działał dalej i co najważniejsze, wiemy, że pomaga.